Ryszard Ząbek, to nie ja właściwie mam to do powiedzenia, tylko ktoś, kto jest z rodziny uchodźców, znaczy, przepraszam, nie uchodźców, wywiezionych na Syberię
Ryszard, metr bliżej, metr.
i powracających do Polski. Otóż takie osoby, które wracają, znajdują się czasami w bardzo złej sytuacji. Brak jest w tej chwili ustawy, która by takim osobom przywracała pewne świadczenia. Te osoby często wracają z Kazachstanu, z Syberii, z innych miejsc i Senat nasz w tej chwili się w ogóle tymi osobami nie zajmuje. Wiemy, że Donald T. chciałby dać 1500 euro każdemu repatriantowi z Afryki, bo to on będzie ich nazywał repatriantami, tak, tymi z Afryki, czy innym najeźdźcom z Bliskiego Wschodu, którzy by chcieli tutaj najechać Polskę, to tym będzie dawał 1500 euro miesięcznie. Natomiast takim Polakom, potomkom rodzin polskich właściwie, bo czasem to już nie są nawet Polacy, tylko częściowo tylko chcieliby wrócić do Polski, bo widzą w tym powrót do macierzy swojej i ojcowizny. Otóż takim Polakom nie należy się nic. Oni po prostu wracają i są w bardzo trudnej sytuacji. Często to są starsi ludzie, którzy już nie mogą pracować, ale chcieli do Polski powrócić. Jeśli jest to młodzież, to ta młodzież dostaje możliwość studiowania, nauki dalszej, ale w momencie ukończenia 18 lat czy ukończenia studiów nie ma wsparcia. Jak wiemy, majątek rodzinny to jest jeden, dwa pokolenia, żeby to zgromadzić. I brak jest odpowiednich ustaw, które pozwoliłyby tym osobom się w Polsce osiedlić. Wiemy, że dla Ukraińców były wprowadzone specjalne ustawy, które podobno umożliwiają ZUS-owi wypłatę świadczenia minimalnego rentowego w Polsce albo emerytalnego, jeżeli choć jeden dzień w Polsce przepracował. W przypadku takich osób, które są repatriantami, takiej ustawy brak jest. I myślę, że politycy powinni się tym zająć, bo to są ludzie, którzy zachowali polskość przez wiele lat. A z różnych powodów, przeważnie już w tej chwili to są młodsi, czyli za czasów stalinowskich zostali wysiedleni z Polski. I niestety wcześniej nie mogli wrócić. Gdyby mogli wrócić wcześniej, na pewno by powrócili. Dziękuję. To tyle odnośnie tego tematu.
Ryszard, dziękuję Ci za te słowa. Ja chciałbym tylko jedno uzupełnić, mianowicie Bo jeżeli ja zapomniałbym o nich, to niech Bóg zapomni o mnie. Skąd my znamy te słowa? Mickiewicz w Dziadach, tak. Proszę Państwa, to jest nasza kultura i to jest nasza tradycja i pilnujmy tego, żebyśmy o tych ludziach nie zapomnieli nigdy. Bo oni zostali wywiezieni wbrew woli. Mamy kartę Polaka. Ta karta Polaka jest zasługą prezydenta Lecha Kaczyńskiego i jego współpracowników, w tym na przykład pana Dworczyka, który pracował nad tą kartą Polaka. I w tej chwili jest proponowana ustawa w tej sprawie i są konsultacje społeczne. Serdecznie Państwa zapraszamy do wzięcia udziału w tych konsultacjach. To ma być ustawa dotycząca właśnie Polonii i kontaktu z Polonią. I tam na pewno można się wypowiedzieć. Także w tej chwili jest czas, żeby się w tej sprawie wypowiedzieć. Oczywiście, że powinniśmy ułatwiać start życiowy tym, którzy wracają do ojczyzny po latach, czasami dziesiątkach lat, czasami stuleciach, wracają. To tyle w tej sprawie. O, cześć Tomek, fajnie, że jesteś. Proszę Państwa, to ja w takim razie, bo mamy okres świąteczny, to ja bym proponował jednak ładną, ładną kolendę, a później chciałbym coś powiedzieć na temat naszej ulotki jeszcze, dobrze? To jest Wiesław Ochman. I na świat przychodzi. Aniołowie Radują pod niebiosa, wyśpiewują Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosa wyśpiewują Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel wszego świata Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Bo się narodził Zbawiciel wszego świata Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
To była kolenda w wykonaniu Władysława Hoffmana. Będziemy mieć też inne kolendy. Proszę Państwa, mamy też kolendy z Ukrainy. Mamy kolendy ukraińskie i chętnie je Państwu tutaj włączymy, ponieważ wiemy, że tam jest wojna. Dramatyczna wojna, tam giną ludzie i bronią swojej ojczyzny. Proszę Państwa, tylko że my też mamy wojnę, tylko mamy wojnę trochę inną, bo żyjemy w świecie informacji i u nas ta wojna to jest wojna psychologiczna, zamach dezinformacji na nasz kraj. Proszę Państwa, my się dziwimy i niektórzy mówią, że Polacy to jest taki naród, że nie potrafi. Proszę Państwa, to jest dramatyczna wojna prowadzona przeciwko Polsce. Wojna środkami dezinformacji i wojna metodami psychologicznymi, żeby skłócić jedną grupę przeciwko drugiej. My chcemy, ja bym chciał Państwu jeszcze raz wyjaśnić treść tej ulotki, ponieważ tam jest wiele przymiotników. Chcemy, żeby to była niepodległa Polska. Niepodległa oznacza konkretnie obronność, udział w paktach i pomoc innym w obronności, bo to jest nasz wspólny interes, ale także niepodległość i niezawisłość ze względu na inne wpływy, na przykład Unii Europejskiej. I ja powiem skrótowo, bo Państwo się zastanawiają, czy ta Unia jest dla nas dobra, czy nie. I wiele osób zadaje pytanie, czy powinniśmy wystąpić z Unii. Proszę Państwa, nie ma żadnej Unii. Ci ludzie nie stosują się do traktatów unijnych. Zanim mielibyśmy z czegokolwiek wystąpić, pytanie jest, jak przywrócić działanie tej Unii zgodnie z normami zapisanymi. I od razu Państwu powiem, że wszelkie takie próby tam przegłosowania takiego czy innego modusu nie będą miały żadnej legalności, ponieważ myśmy się zgodzili na traktaty unijne i żeśmy je ratyfikowali w referendum w Polsce. I nie może ktoś sobie teraz ustalić coś innego. Tylko to ma obowiązującą moc prawną. I to, że się ci urzędnicy do tego nie stosują, to jest niestety zamach na Unię Europejską. Wiemy, że tam połowa, no nawet ci ludzie, którzy się sprzedali, którzy przyłapali ich na korupcji, nie zostali pociągnięci do odpowiedzialności karnej. Wiemy, że niektórzy mówią o dominującej roli Niemiec, ale proszę Państwa, jeżeli kanclerz Niemiec z Leningradu zajmuje się profesjonalnie korumpowaniem elit europejskich, to chyba należy się pytanie, czy ten nasz zachodni sąsiad, partner, czy to jest niepodległe państwo jeszcze? Czy to jest państwo pułkownika Putina? Proszę Państwa, To tyle o niepodległości, ale ja bym chciał powiedzieć także dwa słowa na temat, no dużo należałoby mówić na temat oczerniania, ponieważ ten obecny rząd doszedł do władzy za pomocą wywołania masowej psychozy społecznej, oczerniania i nienawiści. Za pomocą 8 gwiazdek, czy 5 gwiazdek, ja już nie wiem, ile ich było, ale proszę Państwa, to jest niedopuszczalne. A dlaczego? Skąd to wynika? Bo moglibyśmy oczywiście protestować przeciwko takiej procedurze, ale to wszystko ma swoje źródło w kompletnym niezrozumieniu, co to jest polityka, jaki jest nasz interes. I te osoby, które się tam dorwały na różne stanowiska, są w pewnym zakresie niepoczytalne. Proszę Państwa, mamy zapisane w Konstytucji, nasze państwo polskie jest dobrem wspólnym. Nie ma czegoś takiego, że jeden sobie swoi siatkę wpływów tworzy za pomocą jakiejś partii i będzie zwalczał drugą taką siatkę. To nie jest dobro wspólne. Oni myślą, że polityka to jest zwalczanie przeciwników. Metodami jakimi? Dozwolonymi, no albo i niedozwolonymi. Proszę Państwa, to nie jest polityka. Polityka to jest uzgodnienie wspólnego interesu. Uzgodnienie wspólnego interesu. I trzeba umieć to uzgodnić. I chcemy, żeby to było uzgadniane w sposób transparentny, w sposób widoczny, jasny. A kto będzie spiskował i tworzył jakieś swoje sitwy po to, żeby przeforsować jakiś punkt widzenia, ten jest w tym sensie niepoczytalny, że nie zdaje sobie sprawy, że wystawia się sam na dramatyczną presję różnych sił spoza Polski. Po prostu przyjdą i powiedzą, pan zrobi tak i tak i nie będzie miał wyjścia i zrobi tak, bo inaczej go zamordują. Kto tego typu kierunek w ogóle obrał, wystawia się sam na niebezpieczeństwo utraty życia. I to nie są proste sprawy. Proszę Państwa, różne takie tego typu sytuacje do nas dochodzą, informacje na temat tych zajść, które miały miejsce. Dobrze. Ryszard, to co byś proponował? Następną kolendę? Czy ty byś chciał coś powiedzieć?
Następną kolendę, ale coś powiem.
Dobra, to teraz ty mówisz.
Ja chciałem coś powiedzieć.
Dobra. A, to Tomek, ty chciałeś coś? Dwa słowa.
Kolęd wprawdzie nie mam, ale
Chodź Tomek tutaj.
Chodź Tomek tutaj bliżej, chodź bliżej, chodź bliżej.
Ale rozmawiałem z Ukraińcami. Nagrałem, ale niestety oni szybko skasowali, także nie zdążyłem nagrać do siebie, ale to nie o to chodzi. Rozmawiałem z góralem, u nich takie same są zwyczaje, tak samo jest ta gwiazda, która się obraca na południu kraju, w Zakopanem i w innych rejonach. A teraz idąc tutaj, na ławce zobaczyłem trzy młodziutkie dziewuszki, tak 16-17 lat. Zapytałem, u nich tak samo jest. Podeszli jacyś chłopcy, to myśleli, że zaczepiam, też potwierdzili, że tak samo są takie zwyczaje. Czyli chyba nie powiedzieli, z jakich są rejonów, może nie chcieli.
Z jakiego na Ukrainie?
Tak, są z Ukrainie. Te obyczaje to były, już nie mówię, do kogo to należało, bo to nie o to chodzi, ale to przesiąkały. Tak jak nie przesiąkają do nas niemiecko-nazistowskie różne zwyczaje, kartofel najwyżej, to niemiecka nazwa.
No nie, no mieliśmy wpływ w średniowieczu olbrzymi, z rzemiosła i tak dalej.
Tak. No ale to zupełnie co innego niż zwyczaje.
To jest tak.
W każdym razie i stroje, i stroje, i stroje, i stroje, i stroje.
Zaraz powiem jeszcze o języku do Tomka odnośnie Tomka.
Moja znajoma Nastia chodzi prawie w takim samym stroju, jak był w Rzeszowskim, koło Przemyśla, Leżajska. Jak jest jakieś święto, choinka, to tak samo się ubierają. Takie stroje, które już rzadko spotykają w Łowicz.
I barszcz ukraiński mamy, czy nie?
Proszę?
Barszcz mamy ukraiński?
Nie, nie byłem tam.
Barszcz ukraiński to wcale nie jest barszcz ukraiński. Oni mają trzy odmiany barszczu i żaden nie jest taki jak nasz.
Tak, ja raz byłem w lokalu i
A to są z Białorusi w ogóle, ale ten...
spożyłem taki barszcz ukraiński. Tam chyba, o ile pamiętam, bo to było dawno, jest kapusty trochę.
To się ruskie nazywały, bo są bez mięsa, bo jako a poza tym ruska
Właśnie, kapusty trzeba dać.
Jest kapusty.
Tak, trzeba dać kapusty.
Trzeba dać kapusty do barszczu ukraińskiego.
Ktoś mi wytłumaczył, że bez takiej kapusty to jest zupa ta burakowa, a nie barszcz. A barszcz żeby był, to musi być.
Dobrze. No i to mam do powiedzenia, więc te tradycje są jednak między oboma narodami związane mocno. Dziękuję. Dobra.
Dobrze, to powiem coś na ten temat.
Dziękuję ci, Tomek. Ryszard, teraz ty chodź.
Dobrze. Dobrze, proszę bardzo.
Tu, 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 tu i chodź, ja cię ustawię bliżej. O tak, dobra, dobra.
Już mogę mówić do mikrofonu, tak?
Tak, mów, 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 mów.
Dobrze. To za chwilę.